Cześć, z tej strony B123, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. I stwierdziłem, że z racji, że na skończenie filmu o elfach potrzebuję jeszcze trochę czasu, a dawno nie było odcinka z tej serii, to żeby też nie było aż takiej długiej przerwy, no to nagram odcinek o jednej z jakichś właśnie takich bardziej znanych postaci, których po prostu jeszcze nie było. No i taką postacią, myślę, jest JT, czyli drugi boss w całej serii, drugi boss też właśnie w pierwszej części gry, czyli po prostu w grze Kingdom Rush. Pierwszym jest oczywiście Juggernaut, o którym odcinek już się dawno pojawił na kanale. O JT z kolei odcinka nie było, pojawił się co prawda w serii Kingdom Rush Pojedynki, ale nie dostał on swojego odcinka w Kingdom Rush Lore. Jeszcze dla zainteresowanych na koniec odcinka powiem troszeczkę o tym, co będzie na kanale, natomiast nie będę trzymał po prostu osób, które są dla samego dowiedzenia się czegoś nowego o JT, więc zaczynajmy. Kategorie oczywiście niezmienne, najpierw przedstawię wygląd tej postaci, potem jej moce, następnie historię, a na koniec przyjrzymy się ciekawostkom. Jeśli chodzi o wygląd, JT to ogromny Yeti. Znacząco przewyższa swoich pobratymców gabarytami, jest jakieś 2-3 razy większy niż typowy przedstawiciel Yeti, rasy Yeti, która i tak jest naprawdę ogromna w porównaniu z innymi rasami, takimi jak ludzie, elfy, krasnoludy czy orkowie. Jeśli chodzi o moce, JT bazuje na zdolnościach fizycznych, co nie dziwi. Z racji na swoje ogromne gabaryty bez problemu potrafi zdeptać, zmiażdżyć, czy nawet je po prostu staranować, jeśli byłby zdolny przy swoich gabarytach do jakiegokolwiek sprintu. Oprócz takich zdolności typowo fizycznych, jak właśnie uderzanie swoimi pięściami czy taranowanie wrogów, jest w stanie zamrozić wieżę, zamrozić formacje właśnie defensywne swoich przeciwników i w samej grze właśnie sprawia, że nasze wieżyczki są skute lodem, ale możemy temu zapobiec po prostu szybko klikając na nasze budynki. No i jeśli chodzi o zdolności tego bohatera, to myślę, że nie mam nic więcej tutaj do dodania. Możemy przejść do jego historii, a właściwie też do tego, jak był opisywany przez innych. Zbliża się coś obrzydliwego, a ludzie są niezwykle zdenerwowani. Także jak widzimy, sam JT budził ogromny niepokój w szeregach swoich wrogów. Opisywany był jako odrażające, legendarne stworzenie zamieszkujące najzimniejsze zakątki Stormspike.
No i był takim właśnie legendarnym stworem, sama rasa Yeti w wielu uniwersach fantasy. Są to dość rzadkie potwory. No w uniwersum Kingdoma jest jednym z takich uniwersum po prostu znanych mi bardziej, gdzie pełnią jakąś troszkę większą chociaż rolę. Natomiast jeśli chodzi o historię samego JT, no to nie wiemy więcej o nim. Nie wiemy, jak długo zamieszkuje te góry, jak się tam pojawił, dlaczego urósł tak duży w porównaniu ze swoimi pobratymcami. Nie wiemy nic po prostu na jego temat. Jest on tylko kolejną przeszkodą, która nas właśnie powstrzymuje przed tym, by dotrzeć do samego Weznana, który jest tym głównym antagonistą pierwszej części Kingdoma. Nie ma on jakiejś głębszej historii. No cóż, po prostu jest takim wielkim osiłkiem, wielką bestią, więc może twórcy stwierdzili, że nie potrzebują jakiejś specjalnej historii. No i możemy przejść do ciekawostek, których kilka udało mi się znaleźć. Pierwsza dotyczy pewnego błędu, ponieważ JT potrafi pożerać nasze jednostki, ale nawet gdy zjada żywiołaki, to w jego ustach widać krew, chociaż żywiołaki są przecież zrobione ze skały. Najprawdopodobniej jest to niedopatrzenie ze strony twórców, choć możliwe jest też to, że jest to krew samego JT, który gryzie po prostu, raniąc przy tym swoje podniebienie i dlatego właśnie pojawia się tam krew. Kolejną ciekawostką jest to, że w trybie właśnie tych challenge'y, czyli żelazny challenge, Iron Challenge i Heroic Challenge, dwóch alpinistów gotuje ogromny kawałek Yeti. I jest to prawdopodobnie JT, a właściwie fragment JT'ego i jego ciała. JT pojawia się także jako boss w grze planszowej Kingdom Rush Rift in Time. Same imię JT jest grą słów pochodzącą od słowa Yeti. JT jest także jednym z kilku bossów, którzy pojawiają się w ostatniej fali, a nie po niej. Jeśli chodzi o ciekawostki, to wszystko. No, tak jak spodziewałem się, ten odcinek wyszedł bardzo krótki, no bo ten bohater nie ma jakiejś głębszej historii, jest po prostu takim bossem do pokonania i tyle. Także dla tym wszystkim, którzy byli tutaj dla tej właściwej części tego materiału, chcieli posłuchać o samym JT, no serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Natomiast dla zainteresowanych jeszcze krótkie omówienie tego, co będzie się działo na kanale.
Tak jak już wspominałem na początku, no już troszeczkę popisałem kolejną część skryptu do odcinku o elfach. Będę musiał jeszcze przygotować grafiki i będzie to pewnie dość spory materiał albo podzielony na części, tak jak było w przypadku ludzi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Z Kingdom Rush Teorię z kolei chciałbym zweryfikować jeszcze jedną rzecz związaną z teorią, którą zaproponował mi jeden z widzów w komentarzu, bo tam właśnie nie jestem pewien jednej rzeczy i muszę jeszcze zrobić dokładny research pewnych informacji, żeby faktycznie ten odcinek miał sens, bo mam pewne wątpliwości co do jednego zagadnienia, także też potrzebuję więcej czasu. No i myślę, że po odcinku o JT wskoczy ankieta, gdzie tam nadmienię o tym, że będzie odcinek o elfach prawdopodobnie kolejny albo jeszcze kolejny, ale żeby głosować tutaj na jeszcze kolejną opcję w serii Kingdom Rush Lore, dam kilka postaci, których nie było w żadnej innej wcześniej ankiecie, żeby było ciekawie. No i co? I myślę, że to tyle, nie będę przedłużał tego odcinka. Wyszedł on bardzo krótki, no ale tak jak już mówiłem, JT nie miał wiele do zaoferowania jako postać, o której można coś powiedzieć. Także trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!